Czasami Jezus może być niezrozumiały, szczególnie w dzisiejszej Ewangelii, kiedy w przypowieści mówi o nieuczciwym zarządcy majątku. Kiedy Pan dowiaduje się o tym, chce go ukarać, ale sługa zmienia zobowiązania, zmniejszając innych, aby zostać, aby może inaczej powiem, nie zostać na lodzie, tylko żeby ktoś się o niego kiedyś zamartwił za jego dobry uczynek. Oczywiście Pan pochwalił ten majątek. Jezus na sam koniec mówi, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła. Majątek w języku greckim oznacza byt, troskę. Bóg troszczy się o nasze życie, ale i my musimy zatroszczyć się o nasze życie. Relacje z drugimi są bardzo ważne. Ważna jest relacja miłości, bo Bóg jest miłością. Bóg też troszczy się o nas, ale pragnie, żebyśmy my również troszczyli się o siebie. Dlatego Jezus mówi tą przypowieść dzisiaj nam, aby pokazać relację do drugiego człowieka, że czasami może, kiedy jesteśmy słabi, możemy być mocni. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.